Dobry wieczór, dobry wieczór, wspaniałości z nieba. Niech dobry Bóg błogosławi nam obficie, byśmy byli błogosławieństwem dla drugiego człowieka. Bardzo często przychodzi ktoś do mnie i opowiada mi o swoich problemach. Nie ma małych problemów, nie ma dużych problemów, jest tylko perspektywa, z której na nie patrzymy. Każdy, gdy patrzy z perspektywy, która przysłania mu wszystko i wszystkich swoim problemem, ma wrażenie, że boryka się z ogromnymi problemami. I każdy, kto patrzy z perspektywy Bożej, patrzy kto z perspektywy niebiańskiej yy, i wszystko i wszystkich widzi z tej perspektywy, uważa, że to są jakieś tam małe problemy. Od wszystkiego tak naprawdę, wszystko tak naprawdę zależy od perspektywy, z której patrzymy na daną sytuację. I słuchajcie, prawda jest taka, że ci, którzy patrzą z perspektywy niebiańskiej, to są ludzie, którzy wychodzą ze swoich problemów, rozwiązują swoje problemy, a w zasadzie pozwalają, by Bóg rozwiązał ich problemy. Natomiast ludzie, którzy patrzą z perspektywy ziemskiej, z perspektywy, w której najpierw widać problem, a później widać Boga, to są ludzie, którzy bardzo często ugrzęzli w swoich problemach, ugrzęzli i nie potrafią z nich wyjść. Dawno, dawno temu, kiedy ja patrzyłem z niewłaściwej perspektywy, kiedy wydawało mi się, że problem, który mnie otoczył, jest niesamowicie wielki i mi wszystko przysłonił i wszystko zaburzył i spędzał mi sen z powiek i dobre myśli odpędzał i te wszystkie rzeczy. Kiedy już tak naprawdę miałem dość i zawołałem do Boga, że już nie chcę patrzeć na Niego przez pryzmat swojego problemu, ale chcę z Jego pryzmatu spojrzeć na swój problem, że chcę, żeby to Bóg był pierwszy, a nie problemy, które mi go przysłaniają, to dostałem taką myśl, którą bardzo często się dzielę. Ona mniej więcej jakby wierzę, że, że to były słowa Boga wsadzone w moją głowę. One brzmią tak. To Bóg stworzył wszystkie góry, ale pozwolił człowiekowi każdą zdobyć. To Bóg stworzył chmury na niebie, ale spowodował, że zza każdej chmury prędzej czy później wychodzi słońce. I słuchajcie, to jest właściwa perspektywa. Zrozumieć, że jeśli patrzymy na Boga, jeśli swój wzrok mamy utkwiony w Jezusie Chrystusie, to wtedy tak jak problem się zaczął, tak pewnego dnia się skończy. I nie ma co robić czarnych scenariuszy. Nie ma co sobie przysłaniać dnia jutrzejszego dzisiejszym problemem. Trzeba się skupić na Bogu. Problemy się zaczynają i kończą. Kończą. W dolinę cienia się wchodzi i się z niej wychodzi, a nie się w niej zamieszkuje. To nie jest tak, że łatwo tak mówić. Tak naprawdę łatwo tak żyć. Przestań kontrolować wszystko naokoło siebie. Przestań przejmować się każdym detalem. Zrozum, że są pewne sytuacje, są pewne wydarzenia, są pewne okoliczności, na które zwyczajnie nie masz wpływu. One się po prostu zaczynają i kończą. Trzeba przez nie przejść. A wszystko jest albo cennym doświadczeniem, albo cenną lekcją. I nie ma co nad tym za bardzo się skupiać. Nie ma takiej mrocznej historii, która się pewnego dnia nie kończy, jeśli patrzysz na Jezusa Chrystusa. Czasem trzeba chwilę wytrzymać. Czasem to chwilę trwa. Ja się często śmieję, że czasem jest pewna kolejka do Boga i trzeba w niej chwilę postać. Ale ostatecznie zawsze, jeśli jesteśmy wpatrzeni w Jezusa Chrystusa, nasze problemy się po prostu kończą. Kończą się ostatecznie, gdy wpatrzeni jesteśmy w Jezusa Chrystusa. Nie wiem, komu to pomoże, ale głęboko jestem przekonany, że mam dzisiaj nagrać wspaniałości z nieba właśnie z tym przesłaniem. Być może to jest przesłanie właśnie do ciebie. Więc chcę ci coś jeszcze powiedzieć. Wytrzymaj. Po prostu wytrzymaj. Przestań latać wokół tego problemu, przestań go rozwiązywać i pozwól swojemu Bogu, by zaczął działać w twoim życiu. Scenariusz, który dla ciebie przygotował Bóg, jest dobrym scenariuszem, bo Bóg ma dla nas dobre scenariusze. Dobre nie oznaczają zawsze takie, jakich my się spodziewamy lub jakich byśmy chcieli. Dobre oznacza przynoszące Boże błogosławieństwo. Bóg ma dla ciebie życie pełne błogosławieństwa. Bóg ma dla ciebie dobrą przyszłość. Ale czasem musisz przerobić kilka lekcji. Czasem musisz nabrać pewnego doświadczenia. Czasem musisz nauczyć się na wszystko patrzeć z innej perspektywy. Mi bardzo pomaga, pomaga taka alegoria, że kiedy żyjemy, to tkany jest obraz, ale my go tkamy jak gdyby od drugiej strony. I przychodzi taki dzień, w którym Bóg ten obraz, ten utkany obraz obraca na właściwą perspektywę i nagle widzimy, co dla nas przygotował i dlaczego to dla nas przygotował. Nic, co się dzieje w twoim życiu, nie wymknęło się Bogu spod kontroli.
To naprawdę dobra perspektywa. Pamiętać, że Bóg wszystko ma pod kontrolą, jest dobry i nie dać się okraść z tej perspektywy przeciwnikowi, który chciałby, chciałby, żeby naszym Bogiem było rozwiązywanie problemów. Naszym Bogiem jest Bóg i On ma moc rozwiązać każdy problem. Wspaniałości z nieba. Do usłyszenia jutro. Z Bogiem. Pa.